Cześć, witam Was serdecznie. Krzysztof Nycz, Farma Serca. Witam Was w cyklu rozmów Seks jest dobry. To będzie pierwsze nasze wideo i jest ze mną Kamil Wojciechowski, teolog i seksuolog. Witam Cię, Kamil.
Witam serdecznie.
Porozmawiamy dzisiaj o sprawach związanych z seksualnością. Kamil jest osobą kompetentną w tej dziedzinie, ale jest również teologiem. No i to mnie tak zawsze zaciekawiało. Kamil, jak doszło do tego, że po dyplomie z teologii zainteresowałeś się seksuologią? Jak te sprawy w ogóle się ze sobą wiążą?
Mhm. Tak, to dosyć długa historia. Zaczęło się to dokładnie w roku 99, więc to jeszcze w poprzednim tysiącleciu, <laughs> kiedy zainteresowałem się podczas pisania pracy magisterskiej z teologii, właśnie teologią ciała Jana Pawła II. Zobaczyłem, że ta sfera ma taką mocną głębię, nie tylko teologiczną, ale i seksuologiczną. Wiadomo, że papież pisał generalnie z punktu widzenia teologicznego. I kiedy napisałem tą pracę, jakoś tak mnie pociągnęło, żeby chwycić właśnie tą sferę seksuologiczną bardziej konkretnie, bardziej merytorycznie, bardziej też naukowo. W związku z czym jakby postanowiłem, że jakby ta teologia ciała papieża w cudzysłowie mi trochę nie wystarcza, tak? I postanowiłem się wybrać na ten kierunek właśnie seksuologia kliniczna w Poznaniu, na UAM-ie. No i z Bożą pomocą udało mi się to skończyć.
No to rzeczywiście to powiązanie tutaj, choć na pierwszy rzut oka mało oczywiste, teologia, seksuologia, to jednak patrząc na teologię ciała Jana Pawła II, jest to, jakby popatrzeć głębiej, mocno powiązane.
Tak, to jest dość ciekawe, bo jak osoby ze mną rozmawiają, to się dziwią, tak? Dlaczego takie dwa kierunki jakby rozdzielają te dwie sfery, a wydaje się, że jedna jakby wynika z drugiej, że obydwie są komplementarne, że się uzupełniają, prawda, że jeśli wierzymy, że Bóg nas stworzył, stworzył nasze ciała, to też niejako wbudował w nasze ciała, w nasze organizmy seksualność i dobrze jest wiedzieć, jak ta seksualność funkcjonuje, tak? Więc jakby taka głębia teologiczna i prawda teologiczna o człowieku jest tutaj uzupełniona, powiedzmy, taką prawdą uniwersytecką na temat funkcjonowania naszej seksualności, więc jakby z mojego punktu widzenia i w mojej opinii są to takie dwa kierunki właśnie mające mnóstwo ze sobą wspólnego, a nawet komplementarne, uzupełniające się wzajemnie.
Mhm. A teraz chciałbym Cię zapytać o twoją taką pracę codzienną, seksuologiczną. Kto w ogóle przychodzi do seksuologa?
Mhm. No jakby generalnie większość osób, które do mnie przychodzi, to są osoby wierzące. No i można by zapytać, jakiego typu problemy, tak, mogą mieć takie osoby.
No właśnie.
Więc generalnie można by tak powiedzieć, że te osoby wierzące oprócz tych problemów typowo seksuologicznych, czyli związanych z jakimś funkcjonowaniem właśnie w relacji seksualnej, typu brak orgazmu, prawda, jakieś problemy z erekcją, z przedwczesnym wytryskiem, też z tak zwanym niedopasowaniem seksualnym, które też tutaj można by pewno dużo więcej na ten temat powiedzieć, bo tutaj sporo jest takich niedopowiedzeń i mitów na ten temat. No to tutaj jakby te osoby no, przychodzą też często z takimi dylematami też moralnymi, prawda? To znaczy pytają się właśnie, jak to jest, no bo chcą korzystać z tej relacji seksualnej, kochają się, prawda, no ale tam gdzieś zaczytali, czy jakiś tam gdzieś ksiądz im coś powiedział, prawda, i teraz się zastanawiają, czy dana rzecz to już jest grzech, prawda, czy to nie jest grzech, czy to jest grzech ciężki, czy tylko lekki, a może to nie jest w ogóle grzech. Więc też jakby oprócz tych typowo problemów takich seksuologicznych, związanych z relacją seksualną, no to jest też ten aspekt trochę taki moralny, Kiedy odpowiadam właśnie osobom w tym aspekcie moralnym, to zazwyczaj staram się dopowiadać, że pewne rzeczy wynikają z mojego doświadczenia i jakby no, też zakładam, że są jakąś moją też opinią na dany temat, że nie chcę też wchodzić jakby z butami w sumienia tych osób, prawda? Więc niektóre rzeczy to no, dana osoba czy dana para no, powinna rozeznać też między sobą. No tak, mniej więcej tak to wygląda.
No właśnie, a wspomniałeś właśnie o osobach wierzących. Czy widzisz jakąś różnicę właśnie pomiędzy tym, jak osoba niewierząca, a osoba wierząca? Bo to się wydaje takie trudne do uchwycenia dla mnie przynajmniej, że osoby wierzące zajmują się tą sferą seksualną jakoś inaczej niż osoby niewierzące. Czy jest jakaś konkretna różnica? Mówisz o sprawach moralnych, nie? Ale czy są jeszcze jakieś inne różnice, czy jakieś kwestie wychowania, czy jakieś kwestie właśnie stereotypów, które mogą mieć osoby wierzące?
Mhm. Mhm. No to myślę, że tak, to jakiś taki wpływ, oprócz tego, że wpływ kulturowy, powiedzmy, który dotyka wszystkich ludzi tak naprawdę, no to są te aspekty, nazwijmy to właśnie wychowania, powiedzmy, w rodzinie chrześcijańskiej, w rodzinie katolickiej. I tutaj z pewnością są jakieś takie elementy typowo dotyczące osób wierzących, tak? Ja to podaję taki przykład, jak byłem kiedyś z żoną u naszych sąsiadów, już teraz byłych sąsiadów. I oni wiedzieli, że jesteśmy wierzącymi ludźmi, że też w tamtym czasie jeszcze katechizowaliśmy w szkołach. I gdzieś tam przemknęło, że ten fakt, że ja kończę seksuologię i chcieli zagadnąć nas w tym temacie. I ten sąsiad od razu rzucił hasło, no wy to tak wierzący, to pewno po Bożemu tak grzecznie, tylko ta pozycja misjonarska i tak, i to starczy, nie? Czyli jakby to zdradziło pewien mit, który gdzieś tam stereotyp, który gdzieś tam głęboko, wydaje się, zakorzeniony jest, nie? W ludziach.
Natomiast, no tak, na pewno jeśli chodzi o osoby wierzące, no to z tych osób, które do mnie się zgłaszają, to takim częstym problemem na pewno jest kojarzenie ciała z grzesznością, prawda? Że to, co cielesne, to jest grzeszne, czy to, co seksualne, jest grzeszne, to, co seksualne, jest brudne, prawda? Czyli zupełnie odwrócenie nauczania biblijnego, czy też nauczania Kościoła, nie? Zarówno w nauczaniu biblijnym, jak i w nauczaniu Kościoła nic na ten temat nie mamy, chociaż w nauczaniu Kościoła, powiedzmy, w niektórych wiekach pojawiały się <clears throat> takie myśli, takie refleksje.
Tak.
Natomiast z całości nauczania biblijnego i kościelnego wynika, że ciało jest właśnie piękne, ciało jest stworzone przez Boga i że możemy się cieszyć tym ciałem. Także na pewno taki stereotyp na temat grzeszności tej sfery jest dość niestety powszechny jeszcze. Tak, na przykład <laughs> to takie, znowu mi się przypominają pary, które na przykład zdejmują święte obrazy, tak, w swojej sypialni, jak ma dojść do aktu seksualnego, prawda?
A jeszcze takie coś występuje, tak?
Tak, znaczy wynoszenie Biblii z pokoju, prawda, <laughs> więc to, no to są takie właśnie <clears throat> zakorzenione negatywne stereotypy, czyli takie no, troszkę wypychanie Boga z tej sfery, prawda? Mimo że Bóg jest zainteresowany tą sferą, że On chce ze swoją miłością też wejść do tej sfery, abyśmy się cieszyli, tak? Po to jest seks, żebyśmy się cieszyli sobą, prawda, w wolności, bo Bóg jest wolnością, tak? Tam, gdzie jest Duch Święty, tam jest wolność, więc również w tej sferze. To, co ja zawsze powtarzam, że u Boga nie ma sfery sacrum i profanum, prawda, że jakby każda dziedzina naszego życia powinna być przeniknięta Bożą obecnością, bo tam, gdzie jest Bóg obecny, tam też będzie wolność i też właśnie Jego miłość, prawda?
No, to bardzo, bardzo przejmujące.
Także no to na pewno jest to problemem częstym, nie?
No tak, rzeczywiście. To bardzo piękne, co powiedziałeś, bo tak naprawdę też się spotykamy z tym w naszej praktyce, że osoby wierzące właśnie podchodzą do tych sfer seksualnych tak jak jako temat, do sfery seksualnej jako do tematu, trochę tematu tabu, że nie chcą o tym rozmawiać.
Mhm.
I między sobą też nie dzielą się tymi spostrzeżeniami.
Mhm. Tak.
Mhm. Tak, dokładnie.
Czy to też...
Tutaj ten aspekt jakby komunikacyjny jest bardzo ważny. Często spotykam pary, które mi mówią, w każdej innej dziedzinie życia naprawdę fajnie, świetnie się dogadujemy, nie? Że jakby dobraliśmy się pod kątem takim osobowościowym, prawda, czy charakterologicznym całkiem dobrze, natomiast no, w seksie kompletnie tutaj jakoś no, ciężko nam się dogadać. To zazwyczaj wynika właśnie z tej sfery tabu, z której większość z nas wyrosła, prawda? No, jeśli nie rozmawiam na dany temat, który rzeczywiście no, jest kojarzony trochę z elementem wstydu, prawda? Jak nie poruszam się w tym temacie jakby w sensie dialogu czy komunikacji przez nie wiem, 15, 20 czy 40 lat, to trudno, żeby potem nagle ze swoim współmałżonkiem rozmawiać w sposób jakiś taki wolny, tak? I taki, no, żeby nie było problemów, tak, w tym temacie. No właśnie się pojawiają, bo ludzie jakby się przyzwyczaili do milczenia na ten temat.
Kamil, bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Chciałbym Was zaprosić na następne moje spotkanie z Kamilem Wojciechowskim, które przygotujemy i dla Was. I na dzisiaj żegnamy się już z Wami. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.